Filmiku pokażę Ci, jak renderować filmy w H D, jak je przyspieszać oraz jak dodawać kamerkę w rogu i złączać klipy w programie Sony Vegas Pro dwanaście. Tak więc odpalam naszego Vegasa. Importu-, o, klikamy File, New i tutaj wybieramy H D, H D V siedemset dwadzieścia p, trzydzieści klatek na sekundę i klikamy OK, y, zaznaczamy Start all, all New Project with the Settings, czyli już jak będziemy włączać program, to nie będzie trzeba znowu tego klikać new, tylko od razu będzie można robić. Klikamy OK i importujemy jakiś film. W tym celu klikamy File, Import Media i wybieramy katalog, w którym mamy nasze klipy. Open. I to są te klipy. Teraz przenosimy je na timeline. I aby nie było pasków po bokach, tego nie widać tutaj, ale one będą, tak więc klikamy prawym, switches, e, OK. Klikamy prawym, properties i odznaczamy Maintain Aspect Ratio. Wtedy nie będzie czarnych pasków i w drugim robimy to samo. Teraz można, możemy obejrzeć nasz film, ja to wyciszę, tu właśnie tutaj mamy głośność filmu, e, głośność dźwięku, który jest tutaj, można sobie powiększyć scrollem i sprawdzić, gdzie jest, gdzie na przykład coś głośniej mówimy i tak dalej. Ja to wyciszę, żeby nie było słychać i tak, jeżeli przeniesiemy, e, drugi film, bo mam jeden i dwa, jeżeli przeniosę drugi też na timeline i go dołączę, żeby się pojawiła między nimi niebieska kreska, wtedy to będzie jak jeden film. Już nawet możecie sobie zobaczyć. Gdzie takie jakby cięcie. E, literą S na klawiaturze robimy cięcia i możemy tak podciąć film, na przykład usunąć moment, jak mama wchodzi do pokoju. Albo zaznaczyć go i kliknąć delete i go w ogóle nie mieć. E, jeżeli naciągniemy je na siebie, robimy takie przejście. Tylko że to u mnie to jest... Co to za przejście, jeżeli mam takie coś, aby... No nic nie widać, aby kursor się zmienia w inne miejsce. No, tak się robi złączenie jednego filmu. Napisy się dodaje, że klikamy prawym tutaj na puste miejsce, Insert Video Track. Klikamy tutaj na to na samej górze, prawym Insert Text Media. Czekamy chwilę. Otwiera nam się Video Media Generations i piszemy nasz tekst.
Tutaj zmieniamy kolor, tutaj wielkość i przenosimy. Można też tutaj, o, niech będzie tak. Tutaj wybieramy długość. Tutaj można ustawić, żeby się pojawiał i zanikał. E, no. Można dodać też muzykę. E, bierzemy jakąś z folderu. Mm. Chwila, źle. Na przykład go back. I przenosimy tutaj. Bo skracamy to, żeby było na długość filmu. Robimy, żeby się pojawiało dźwięk i żeby zanikał. No. I tutaj ustawiamy głośność. Tak, bardzo fajna piosenka, polecam Skypera. E, tak. E, tak się dodaje podkład, e, to też pokazałem. E, zooma robimy klikając tutaj na to okienko. Zaznaczamy miejsce, w którym ma się zaczynać, niech będzie na przykład tutaj. Klikamy dodaj e, k-, tą klatkę, keyframe. Klikamy, zaznaczamy, gdzie już tutaj się zaczyna przybliżać, a tutaj już ma być przybliżony, na przykład tutaj o. Cycki. Tak. Tutaj gdzieś zaznaczamy, klikamy ten, to, klikamy prawym restore. Teraz tak to wygląda na filmie. No, jest git. E, tak, co jeszcze miałem pokazać? Hmm. Tak, miałem jeszcze pokazać, jak się spowalnia i przyspiesza film. E, łapiemy za taki na przykład film, który mam tutaj i żeby go spowolnić, trzymamy, zaznaczamy kursorem tak, żeby się w rogu filmu pojawił nam taki znaczek, trzymamy kontrol i przeciągamy. W prawo to będzie wydłużony, taki dłu-, że tak spowolnienie, a w pra-, w lewo to będzie spowo-, przyspieszenie. Tak, teraz można sobie to wziąć normalnie tutaj i zrobić, żeby było normalnie. No, co jeszcze więcej mogę pokazywać? Tyle. Aby wyrenderować film, zaznaczamy cały od samego końca, tylko żebyście nie zaznaczyli na przykład tutaj, bo wtedy to będzie film, a dalej jak pójdziecie na YouTube, to tutaj będzie czarny film. Zaznaczamy od samego końca równo. Na przykład, nie wiem, tyle. Zaznaczamy. Klikamy tutaj Render As.
Wybieramy z tej listy, którą mamy tutaj. E, mamy dwie możliwości, albo w W M V, e, bo jeżeli weźmiecie w A V I, też możecie zresztą, ale w A V I na przykład jak gracie w Minecraft i będziecie w jaskini, to będzie strasznie ciemno. E, nic nie będzie widać, będziecie musieli z pochodniami ciągle stawiać. E, wybieram tutaj Windows Media Video V jedenaście kropka W M V, żebyście W M A nie wzięli, bo to sobie do muzyki wtedy. I wybieramy y, y, to sześć megabits H D siedemset dwadzieścia p, trzydzieści klatek na sekundę. Wybieramy Customize Template, Include Audio, tutaj zostawiamy dalej jak jest, przechodzimy do wideo. Ustawiamy sobie wideo smoothness na maksa, będzie dobra jakość. Tutaj dalej wszystko zostawiamy, aby ustawiam tutaj High Definition i w Project tutaj wybieramy Good. Klikamy OK. Yy, I sorry, jeszcze wam nie pokazałem w Customize Template, tutaj sobie możecie ustawić na przykład nazwę i to zapisać. Teraz będziecie mieli tutaj nowy ten. Klikacie na to. To był jeden sposób, jak renderować. To będzie dobra jakość, ale będzie więcej zajmował i ale to tam to nic praktycznie nie zmieni, bo to kilka megabajtów. No ale sposób drugi, którego ja używam, to jest Sony A V C M W C, to jest w M P cztery. I wybieramy... Chwila, które to jest? Hmm. To było... To było chyba to, ile się nie mylę, ale lepiej używacie tego W M V. Jeżeli chcecie, to sprawdźcie sobie na innym kanale na YouTube, bo tego nie pamiętam. To też przyznam się, sam ustawiałem z YouTube'a, bo nie wiedziałem, chciałem zaoszczędzić miejsce, ale zauważyłem, że W M V będzie jedno i to samo. No ale w każdym bądź razie ja już sobie zapisałem, więc biorę to, wybieram teraz Browse, na przykład pulpit, piszę nazwę, klikam Save i Render. Teraz się renderuje film, tutaj piszę ile do końca renderowania, a tutaj ile już czasu się renderuje. Jak się skończy renderować, to on tutaj na pasku zadań wam się zrobi na żółto. Na przykład tu wam pokażę i mrugnie na żółto. Tak. Klikamy na przykład na to i jak mamy rendering complete, klikamy close, zamykamy Vegasa i to jest nasz film. To by było na tyle w tym poradniku. Jeżeli Ci pomogłem, lajknij go, subskrybuj mój kanał. Siema.